W tym odcinku. Nadmorski kurort, tłumy na plaży i w barach. Masa drobnych wykroczeń i pijackich wybryków. Ale coś, co wygląda na nieudane włamanie, na kolana, naprowadza policję na ślad ponurej zbrodni, nie mającej nic wspólnego z zabawą na plaży.
Down on your knees. Take the masks off.
Najdziwniejsze zbrodnie. Tybee Island, nadmorski kurort w pobliżu Savannah w Georgii. Poza sezonem jest tu cicho i spokojnie, ale wraz z nadejściem długiego weekendu Memorial Day zjeżdżają wczasowicze szukający odpoczynku i dobrej zabawy.
Don't get me wrong, I enjoy a vacation as much as anyone else, maybe more.
Lubię wakacje, lecz pracując w F B I widywałem turystów wykazujących się bezmyślnością.
But as a former F B I agent, I've seen tourists do some risky things, things they'd never think of doing at home.
Robili rzeczy, na które nigdy by sobie nie pozwolili w domu.
You know, like the saying goes, what happens in Vegas stays in Vegas.
Wakacyjna beztroska może nas wpakować w tarapaty.
But in my experience, it's that kind of thinking, or rather not thinking, that can get you into trouble.
Wczasowicze chcą się bawić.
Oh, we're gonna do the thing where this isn't.
Carrie i Mike przyjechali na Tybee Island na długi weekend.
Oh God.
I like mine better.
Uh, and I, I will keep mine.
Rok temu poznali się w pracy.
Thank you.
Po miesiącu zamieszkali razem.
So I did, I did not realize that you.
To ich pierwszy wspólny wyjazd.
All right.
But maybe.
Wonderful.
These two hardly know each other, and now they're away for the first time in Party Central.
Ledwo się znają i nagle trafiają na jedną wielką imprezę.
We might be in for an episode of Couple Gone Wild.
Wkrótce ktoś dosiada się do nich przy barze.
You guys are okay if we take this side of the bar, right?
Możemy do was dołączyć?
Oh, sure, please.
Jasne, śmiało.
Country.
All yours. I'm Lacey, by the way.
Jestem Lacey.
Carrie. Nice to meet you.
Cześć, Carrie.
Nice to meet you too.
Miło cię poznać. Mnie również. Lacey i Jason to młode małżeństwo. Przyjechali na dwa tygodnie. Poznali się na imprezie na studiach. Ona była gwiazdą siatkówki. On służył w piechocie morskiej. Po trzech tygodniach pobrali się w Las Vegas.
What's that saying?
Co nagle, to po diable.
Fools rush in? Well, we've got two couples that are pretty impetuous when it comes to relationships.
Obie pary są dość impulsywne.
You bring them together, and it's anybody's guess what's gonna go Down.
Nie wróży to nic dobrego. Zdrowie. Szybko znajdują wspólny język. Po paru godzinach i wielu drinkach zachowują się tak, jakby znali się od zawsze.
Vacation brain has a way of making everybody fast friends.
Na wakacjach łatwo się zaprzyjaźnić.
Of course, throwing a whole lot of booze into the mix doesn't hurt either.
Pomaga w tym alkohol, który sprawia też, że tracimy hamulce.
But alcohol has a way of lowering inhibitions and dulling your senses.
Czujność spada.
Let's just say your judgment might not be the most astute.
Why don't we head back?
Idziemy dalej?
Head.
Bar wkrótce się zamyka, ale Lacey i Kerry chcą się dalej bawić.
Go back to our beach house.
Chodźcie do naszego domku na plaży.
I that uh, that is a good idea if ever I
Love it.
Dobry pomysł.
heard one.
Lacey i Jason mieszkają w najbardziej ekskluzywnym kompleksie na Tybee Island.
Hey guys.
Oh, hey, we're on camera now.
Aparat.
Take a photo of us.
Zrób nam zdjęcie.
Oh, okay, okay, okay. Come here, come here, come here.
Dobra.
All right.
Proszę.
All right, show me the magic. All right, you are a vision of loveliness. Excellent. There we are.
Super.
Fantastic.
Ekstra.
Beautiful ring.
Piękny pierścień.
Thank you. Thank you very much.
Dzięki.
My purse is missing. Carrie, wake up.
Zniknęła moja torebka. Kerry, obudź się.
Where's my purse?
Gdzie ona jest?
What do you mean? It's gone.
Jak to?
And my bracelet was in it. It's eight thousand dollar diamond bracelet.
Była w niej brylantowa bransoletka za osiem tysięcy dolarów.
I saw you eyeing that bracelet at the bar. You definitely had it at the bar.
Przyglądałaś się jej w barze. Miałaś ją na sobie.
She stole my purse. What?
Jason ukradła moją torebkę.
No.
Where is it? Show me your pockets.
Pokażcie kieszenie.
I don't have pockets.
I'm not showing you my pocket.
Niczego nie ukradłam.
Real.
You don't have to.
Nie ma mowy.
If we, if you can't find it, we'll help you look for it.
Nic nie mam. Pomożemy wam
Okay?
My bracelet.
szukać.
I saw you eyeing it at the bar.
Przyglądaliście się bransoletce w barze.
We didn't do a thing. It's
Oh, please, you
Nic nie zrobiliśmy.
okay.
commented on it, and I know you stole it.
Wiem, że ją macie.
Where is it?
Gdzie ona jest?
Look, please
I would not.
Nie
calm down.
You tell me to calm down.
ukradłabym jej. Lacey, uspokój się. Nie rozkazuj mi.
Four total strangers under the influence.
Czworo nieznajomych, alkohol.
Great.
Hamulce puszczają.
Inhibitions are low, so it's no surprise emotions are running high.
Robi się nerwowo. Nie da się przewidzieć rozwoju wypadków.
We're in dangerous territory now. There's no way to actually know what anyone will do or what they're really up to.
Nazajutrz dramatyczne wydarzenia odchodzą w niepamięć.
Come on, babe, let's go.
Chodź, kochanie.
Ready, baby?
Jestem gotowa.
Let's go.
Chodźmy. Jason i Lacey chcą się nacieszyć pobytem na Tybee Island.
Okay. You are gonna go right there.
Tutaj Lacey dokumentuje weekend.
B
Prowadzi album z wycinkami.
O Perfect.
Idealnie. Robi to od dziecka.
Oh, Jason. Mwah.
Ma na tym punkcie obsesję.
Oh, what a wonderful day.
Słodkie, co za dzień. Tymczasem Carrie i Mike nie zjawiają się w pracy.
All right, so how long?
Ile?
Oh, okay. So ever in that fifteen years, did he ever show up late?
Przez piętnaście lat nigdy się nie spóźnił?
Not even miss a meeting?
Nie opuścił spotkania?
It's not uncommon for people to extend their vacations.
Ludzie czasem przedłużają wakacje, prawda?
Rick, am I right? Yeah, it, it happens all the time. Bye.
To się zdarza. Do widzenia.
Past behavior is usually a good indicator of future behavior.
Wzorce zachowań rzadko się zmieniają.
People aren't as wild and crazy as they'd like to think.
Ludzie nie są tak szaleni, jakby chcieli.
In fact, the vast majority act according to predictable patterns.
Większość zachowuje się przewidywalnie.
If Carrie and Mike have a history of being dependable, then not showing up for work should raise flags.
Jeśli Carrie i Mike'owi się to nie zdarzało, nieobecność w pracy powinna budzić niepokój. Najdziwniejsze zbrodnie. Po trzech dniach od zaginięcia Mike'a i Carrie policja wszczyna śledztwo i rozwiesza plakaty. Śledczy sprawdzają mieszkanie pary, wynajęte na weekend. Auto stoi na podjeździe.
Missing persons cases are some of the toughest investigations you'll get.
Sprawy zaginięć są trudne.
There's no body, there's no obvious crime scene, and people don't just vanish in a puff of smoke.
Nie ma ciała ani miejsca zbrodni, ale ludzie zwykle zostawiają ślady.
They usually leave some trace behind.
Ich brak wiele mówi.
Actually, the fact that they disappeared without a trace is evidence in and of itself. So where do you start? You start with motive.
Od czego zacząć?
You start by digging into their background.
Od motywu. Trzeba zbadać przeszłość pary. Śledczy ustalają, że kuzyn Mike'a został zamordowany dwa lata wcześniej. Mike mógł zabić Carrie i zbiec.
Hi. Hi, there's Detective Suarez. Can I speak to Michelle, please?
Oficer Suarez. Michelle?
Yes, Michelle. Um, I'm calling in regards to your ex-husband, Mike.
Chodzi o pani byłego męża. Wszyscy, włącznie z byłą żoną, matką jego córki, twierdzą, że Mike to wspaniały człowiek.
The most, the most kindest? Okay.
Bardzo oddany Carrie. Niezdolny do morderstwa. Policja ustala, że z karty kredytowej Mike'a korzystano w popularnym barze na wybrzeżu. Obsługa nie pamięta jednak Carrie i Mike'a.
No evidence or witnesses.
Nie ma dowodów ani świadków.
That's the surefire sign of a case that could easily go cold.
Śledztwo utknęło w miejscu.
This is usually when you hope to catch a lucky break. And if you're hoping for a break, you're in trouble.
W takich chwilach liczysz na przełom, który następuje zwykle wtedy, gdy zabójca poczuje się zbyt pewnie i popełni błąd.
And if there's one thing I've learned in my career, that break usually comes when the killer gets cocky and does something stupid.
Mordercy rzadko są Einsteinami.
They may be criminals, but they are not Einsteins.
Policja nie wie, że ostatni ludzie, z którymi widziano Carrie i Mike'a, to nie anioły.
Jason i Lacey nie są zwykłą parą. Jasona wyrzucono z wojska za złe sprawowanie. A po ślubie oboje zaczęli imprezować i brać narkotyki. Szukają wrażeń. Zaczynają dokonywać włamań, a najchętniej okradają sieć seks shopów Busted.
As gross as it sounds, for some people, committing a crime gives them the same thrill and excitement as does sex.
Niektórym przestępstwa zapewniają taką samą podnietę jak seks.
But get away with it once and you start to get overconfident, and that's when things can go sideways.
Jeśli raz ujdzie ci to na sucho, stajesz się zbyt pewny siebie i sytuacja wymyka się spod kontroli.
Trust me, sooner or later, you're gonna have an off night.
Lacey i Jason nie wiedzą, że uruchomili cichy alarm.
Step away from the car.
Odsuńcie się od auta.
Down on your knees.
Na kolana.
Put your hands behind your head.
Ręce za głowę.
Take the mask off now.
Zdejmijcie maski. Lacey ma atak paniki.
Hands behind your back.
Za głowę.
I need my anxiety meds, please.
Muszę wziąć leki.
Where are they?
They're in my purse.
Gdzie one są? W mojej torebce.
A burglar that suffers from panic attacks?
Ataki paniki?
Not sure she's in the right line of work.
Chyba nie nadaje się do tej roboty.
What is all this?
Co to jest? Policjant znajduje dokumenty Kerry i Mike'a.
What is this?
Co to?
I, I, I don't know who they are. I found them on the beach.
Znalazłam je na plaży. Policjant odkrywa w aucie naładowanego Glocka. To źle wróży w sprawie Kerry i Mike'a.
This suggests to police that Lacey and Jason are into something more nefarious than your run-of-the-mill B and Es.
Lacey i Jason mają na koncie coś poważniejszego niż włamanie.
There's no doubt these two are not in the right line of work.
Nie grzeszą jednak rozsądkiem. Zamiast się przyczaić, popełniają drobne przestępstwo i zostają złapani z obciążającymi dowodami.
Instead of laying low, they commit a petty crime. They get caught and happen to be carrying incriminating evidence on them.
Śledczy podejrzewają, że para porwała Kerry i Mike'a. Ale w domku Jasona i Lacey znajdują tylko łuski po nabojach.
Gotcha.
Usunięto drzwi do sypialni. Jest też farba i środki czyszczące. Na dywanie przy łóżku kolejne dwie łuski. A na nich zaschnięta krew. Na materacu też plamy krwi.
The lengths people will go to try and cover up a crime always gets me.
Ludzie zadają sobie sporo trudu, żeby zatuszować zbrodnię, ale maźnięcie farbą nie usunie śladów krwi i D N A.
But a word to the wise, there's no way a lick of fresh paint will ever eliminate all the traces of blood and D N A. And if you're gonna murder someone, you might not want to leave spent bullet casings lying around in plain
Jeśli kogoś mordujesz, nie zostawiaj łusek na widoku.
All right, Jason.
Jason, gdzie oni są?
I got a lot of time. Where are they?
Technicy prowadzą poszukiwania, a śledczy przesłuchują Jasona.
You know what this is? I know you know where they are. D N A is right over here.
Mamy D N A.
Shell casings found in your apartment.
Znaleziono u was łuski.
Is that for the mister?
Gdzie oni są?
This one for the missus? Where are they, Jason?
Ale Jason milczy.
To make a murder conviction stick beyond a reasonable doubt, you need bodies.
Do wniesienia aktu oskarżenia potrzebne są ciała.
But if one member of this criminal tag team isn't talking, that's when you go work the other.
Jeśli jeden podejrzany nic nie mówi, pracujesz nad drugim.
You know what this is right here?
To wyniki badania D N A.
D N A report.
I don't know what you're talking about.
Nie wiem, o co chodzi.
You know what I'm talking about?
It was a rental.
Nie?
It wasn't my place.
To wynajęty dom.
Oh, yeah? Well then, explain this.
Skąd te łuski?
Bullet casings found in the apartment, one and number two.
Znaleziono je u was.
Tell me where they are.
Gdzie oni są?
All right? At this point, it's you against Jason.
Ty albo Jason.
You need to do what's right.
Ratuj siebie. Śledczy oferują Lacey skrócenie wyroku w zamian za zeznanie.
Jason did it.
To Jason.
He fired two bullets through the door, and
Dwa razy strzelił w drzwi. Lacey zeznaje, że Jason zabił ofiary i zmusił ją do pomocy przy zacieraniu śladów.
I came running into the room, and um, he forced me to clean it up.
Kazał mi sprzątać.
And um,
Twierdzi, że panicznie się go boi.
you don't understand, he's crazy.
On oszalał.
When he got back from the Marines, he wasn't the same.
Odkąd zakończył służbę, nie jest sobą.
He'd have night terrors, and
Nocami budzi się ze strachu.
he had to have everything a certain way.
Kupił mi broń.
And he, he bought a, a gun for me for protection.
Dla bezpieczeństwa.
Wake up! Lacey, wake up, I got you something.
Mam coś dla ciebie.
<laughs> Come on, come on, get up, get up.
Chcesz zobaczyć?
Are you ready? You ready? Do you want to see it? Take it.
Masz.
Take it! It's right, both hands, all right?
Fascynowało go zabijanie.
Okay.
Both hands.
Chciał zamordować przypadkową ofiarę.
Bang!
Sądził, że łatwiej uniknąć kary, jeśli nie ma motywu, a Lacey miała mu pomóc.
You like it?
Podoba ci się?
Mm-hmm. You love it, don't you?
Yeah.
Tak, jest nasz.
Yeah, it's ours now. I love you.
Kocham cię.
But I was scared I was gonna have to use it on him.
Bałam się, że będę musiała go użyć przeciw niemu.
It's not unusual for an abused wife to fall in line because she fears retaliation from her husband.
Dręczone żony bywają posłuszne, bo boją się zemsty męża.
And Lacey just painted a pretty compelling picture of Jason's motive and means for targeting Carrie and Mike.
Zeznanie Lacey wydaje się przekonujące. Kerry i Mike byli nieznajomymi.
They were complete strangers. Right now, he looks good as the mastermind behind the murders.
Wygląda na to, że Jason ich zabił.
See, I gave you an opportunity to come clean, but it's fine because Lacey said you did it.
Lacey zeznała, że ty to zrobiłeś. Kiedy Jason dowiaduje się, że Lacey zrzuciła na niego winę, zaczyna mówić.
She's insane.
Jest obłąkana.
She's completely insane.
Zeznaje, że po ślubie Lacey stała się chorobliwie zazdrosna i zaborcza. Kazała mu zerwać kontakty z kolegami z piechoty. Wpadała w szał, kiedy późno wracał.
Where have you been? Where have you been,
I was at work.
Gdzie byłeś?
Jason?
I was at work.
W pracy. Tak długo?
You were at work this late?
Nie zadzwoniłeś?
And you didn't call? You were out with your friends,
Okay, I...
Widziałeś się z kolegami?
weren't you?
Only for a bit. We were just talking.
Your Marine friends, weren't you?
Przez chwilę tylko gadaliśmy.
Is that who you were out with?
Z tymi z piechoty?
Babe, I'm, I'm sorry.
Kochanie, przepraszam.
What did I tell you about those guys? I told you not to see them.
Miałeś się z nimi nie spotykać.
And I'm, and I'm sorry.
Przepraszam.
Baby, <laughs> oh, hey.
Don't get near me.
Zostaw mnie.
I wasn't there when it happened.
Nie było mnie tam, kiedy to się stało.
I was asleep in my car.
Spałem w aucie.
I didn't even hear the shots.
Nie słyszałem strzałów.
When I came in, they were both already dead.
Gdy wróciłem, już nie żyli.
She was freaking out.
Pomogłem jej usunąć ciała.
Yeah, I, I, I helped her cut up the bodies.
Jason claims Lacey's the real killer.
Jason oskarża Lacey.
I can't tell you how common it is during an interrogation at the F B I for people to turn on their supposed loved ones to save their own skin.
Podczas przesłuchań ludzie często obciążają ukochane osoby, żeby ratować własną skórę.
Till death do us part, right?
Spał w aucie, kiedy Lacey wpadła w szał pod wpływem narkotyków i alkoholu.
No. Apparently he was napping in his car when Lacey killed Mike and Carrie in a drug and alcohol-induced rage. He just helped her dismember and dispose of the body.
Zabiła Mike'a i Kerry, a on pomógł jej pozbyć się ciał.
<laughs> Oh, is that all? No problem. Police need to find Mike and Carrie's bodies.
Policja musi je odnaleźć, żeby ustalić, co zaszło tamtej nocy i przyskrzynić nasze gołąbki.
That's the only way they're gonna figure out what really happened that night. And make sure neither of these two lovebirds get away with murder.
Licząc na złagodzenie wyroku, Lacey składa zeznania. Przekroczyli z Jasonem granicę stanu i wrzucili ciała Mike'a i Kerry do śmietnika. Policjanci odkrywają prawą rękę Kerry i tułów oraz głowę Mike'a na wysypisku. Kula w głowie Mike'a pochodzi z Glocka, którego policja znalazła w aucie Jasona i Lacey. Ostatecznym dowodem okazuje się album Lacey. Jest tam jej zdjęcie z pierścieniem Mike'a na szyi.
Keeping souvenirs to sit back and relive the crime over and over is sick, but it's something killers do because they're sick.
Zabójcy zbierają pamiątki, żeby na nowo przeżywać zbrodnie. Robią to, bo są chorzy, ale rzadko tworzą kolaże na kolorowym papierze z cekinami i serduszkami.
But most don't lay them out in a collage with pretty paper and glitter and hearts. The evidence does not support how scrapbookers claim that her husband did all the dirty work.
To zdjęcie podważa zeznania naszej artystki.
Oh, Lacey,
W ramach ugody Lacey ma się poddać badaniu wariografem.
what I found here. Crazy for scrapbooking.
Mam tu album.
Yeah, let's, let's go through this together.
Ale na widok albumu Lacey pęka.
There we got you, sporty me.
Co tu mamy?
Nice little butterflies, butterflies your thing.
Sport. Motylki.
Oh, the best day ever.
Najlepszy dzień?
You guys can recreate this photo in the prison chapel.
Odtworzycie to zdjęcie w więziennej kaplicy.
Fine. Met them at the bar,
Spotkaliśmy ich w barze.
and they came back to the house, and things got a little out of hand.
Poszli z nami. Sytuacja wymknęła się spod kontroli.
Yeah, you are gonna help me find it because you know exactly where it is.
Pomożecie mi ją znaleźć, bo wiecie, gdzie jest.
Calm down.
Uspokój się.
Calm down.
What, what the hell?
Co jest?
I knew they weren't gonna get away.
Wiedziałam, że nie uciekną.
Come on. You wanna do it?
Dawaj. Zrób to, Jason.
Do it. Let's do it. Do it, Jason!
Jesteś potworem. Proszę. Jason zostaje skazany na czterdzieści lat więzienia. Lacey, oskarżona o morderstwo pierwszego stopnia, dostaje dożywocie plus dwadzieścia pięć lat.
What baffles me about this murder is that these two couples didn't even know each other.
Te pary nawet się nie znały.
Carrie and Mike were simply at the wrong place at the wrong time.
Carrie i Mike znaleźli się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwej porze.
Lacey and Jason aren't your average killers either.
Lacey i Jason nie byli zwykłymi mordercami.
It's a case of committing murder simply for kicks.
Szukali wrażeń.
When drugs and partying stopped doing it for them, they turned to burglary to get their fix.
Kiedy narkotyki i imprezy przestały wystarczać, przerzucili się na włamania.
And when that wore thin, they decided to kill for sport.
A potem postanowili zabić dla sportu.
They needed a higher dose.
Musieli zwiększyć dawkę emocji.
They treated the entire crime like some game. Absolutely no remorse. The only motive here is the thrill and excitement of not getting caught.
Potraktowali zbrodnię jak zabawę i nie mieli wyrzutów sumienia. Jedyny motyw to poszukiwanie wrażeń.
They brought out the worst in each other.
Fatalnie na siebie wpływali.
She was the dynamite and he was the match, and together,
Ona była dynamitem, on zapałką, a razem...
the thrill may be gone, but at least Lacey's, she's still got her scrapbook.
Lacey pozostał przynajmniej album z wycinkami.
My life
Moje życie za kratami.
inside.
Wersja polska, Studio Publishing. Tekst Maria Zawadzka-Strączek. Czytał Piotr Borowiec.